Czasu nigdy nie odzyskasz, dlatego ten filmik potraktuj proszę jako taką inwestycję, bo poznasz sposoby na czytanie nawet 3 razy szybciej, dzięki czemu zaoszczędzisz po prostu kupę czasu. A ponadto dowiesz się, jak czytanie dosłownie wydłuża Twoje życie oraz jak możesz odmłodzić swój mózg. Także naprawdę lepiej poświęć te kilka minut. Hej, jestem Michał i to jest mój 12 w życiu filmik na YouTubie. W tej części YouTube'a nie lejemy wody i dostaniesz wiedzę, której szukasz w maksymalnie skondensowanej formie. A na koniec odcinka będę miał dla Ciebie aż dwa prezenty. Jeden ode mnie, a drugi od sponsora, czyli aplikacji BookBeat do słuchania audiobooków i czytania e-booków. Czytanie ma masę korzyści, które zostały udowodnione naukowo. Na przykład agencja Reading stwierdziła, że czytanie zmniejsza objawy depresji i demencji. Oprócz tego niektóre źródła podają, że czytanie przez 6 minut dziennie zmniejsza stres o aż 68%. Poza tym regularne czytanie poprawia kondycję naszych komórek mózgowych, czyli neuronów, co pozwala nam lepiej zapamiętywać informacje, a dzięki systematycznemu czytaniu możemy opóźnić proces starzenia naszego mózgu nawet o 32%. Takie angażowanie naszego mózgu do pracy poprzez czytanie zmniejsza też ryzyko zachorowania na Alzheimera nawet 2,5-krotnie. Ponadto badacze z Uniwersytetu Yale dowiedli, że czytający żyją dłużej od osób, które nie czytają wcale, co zostało zresztą potwierdzone badaniami trwającymi przez ponad 12 lat. Badania te mówią, że ci, którzy czytali książki do 3,5 godzin tygodniowo, byli o 17% mniej narażeni na śmierć niż ci, którzy nie czytali tych książek w ogóle. A co jeszcze bardziej szokujące, czytelnicy książek żyli średnio 2 lata dłużej niż ci, którzy w ogóle nie czytali. Także chyba przekonałem Cię, jak przepotężna wartość płynie z czytania. No więc teraz pytanie, jak to skutecznie robić, bo jest dużo stron i mało czasu. Miałem kiedyś okazję być na takim rocznym kursie szybkiego czytania i zapamiętywania i streszczę Ci teraz w kilka minut najważniejsze wnioski, jak możesz czytać kilkukrotnie szybciej. Przeciętna szybkość czytania to 150-250 słów na minutę. Kiedy zmuszani jesteśmy do czytania większej ilości, np. na studiach, możemy dojść do około 400 słów na minutę. Kursy szybkiego czytania zwykle obiecują czytanie na poziomie 2000 słów na minutę i mogę szczerze powiedzieć, że jest to jak najbardziej wykonalne. No ale do rzeczy. Kiedy czytamy wolno, skupiamy się na szczegółach tekstu. Czytamy wymawiając słowa w swojej głowie. Nazywa się to ładnie fonetyzacją lub subwokalizacją. Fonetyzacja oznacza, że nasze czytanie jest zbliżone do tempa mówienia, czyli wcześniej wspomnianych 150-250 słów na minutę. Materiał dociera wtedy taką okrężną drogą: oko, ucho, mózg. Szybkie czytanie z kolei polega na usunięciu tych nabytych przez nas nawyków, które spowalniają cały ten proces. Jednym ze sposobów powstrzymania się od pogłosu jest skupienie się na blokach słów, a nie na pojedynczych wyrazach. Kolejna technika to wystukiwanie rytmu i jest to według niektórych najskuteczniejsza, ale też najtrudniejsza metoda zwalczania subwokalizacji. Polega na tym, że wystukujemy określony stały rytm podczas czytania tekstu.
No i trzecia i IMO najlepsza metoda to jest wykorzystywanie palca lub wskaźnika. I na tym też skupiali się u nas na kursie. Swoją drogą nie musisz kupować żadnego kursu, ja nic nie sprzedaję takiego. Wystarczy, że po prostu będziesz ćwiczyć tak, jak mówię w tym filmiku i to powinno w 100% wystarczyć. W metodzie wskaźnika chodzi o to, aby czytać szybciej niż myślimy, że jesteśmy w stanie. Czytając wystarczająco szybko, nie zdążysz czytać sobie słów w myślach i mimowolnie zaczniesz czytać bez subwokalizacji. Żeby to osiągnąć, wystarczy, że zaczniesz podkreślać czytany tekst swoim palcem. Kiedy już się przyzwyczaisz do tempa, zacznij przesuwać palcem szybciej. Regresja w czytaniu, czyli wracanie do tekstu już przeczytanego, zazwyczaj pojawia się wskutek takiej niskiej koncentracji, przez co chcemy powrócić do tekstu wcześniej w celu jego lepszego zrozumienia. To jest naturalne, ale praktyka wykazała, że nie ułatwia to wcale przyswojenia tekstu, bo na skutek regresji burzy się cały rytm i tempo, wszystko jest do dupy i myśl czytelnika po prostu się rwie. Więc zakryj słowa, które już przeczytałeś i dzięki temu nie będziesz musiał wracać wzrokiem do wcześniejszych słów i po prostu nie będziesz musiał spowalniać swojego czytania. Przy technikach szybkiego czytania ważne też jest poszerzenie pola widzenia, czyli objęcie jak największej ilości informacji przy jednym zatrzymaniu oka. No to są oddzielne techniki, ale o tym powiem kiedy indziej. Dlatego, że możesz bez problemu korzystać z metody wskaźnika bez wyrobionego jakiegoś niesamowitego pola widzenia. Ciekawą odmianą metody wskaźnika, która mi osobiście przypadła do gustu najbardziej, jest metoda tropiciela. Polega na tym, że trzymasz długopis z założoną skuwką i podkreślasz lub śledzisz każdą linijkę w trakcie czytania, trzymając wzrok na końcówce długopisu. Pomoże Ci to zwiększyć tempo, w jakim przyswajasz każdą linijkę i poprawi Twoją koncentrację na słowach. Staraj się spędzić nie więcej niż jedną sekundę na każdą linię, a następnie zwiększaj tempo z każdą kolejną stroną. Inne podejście ma metoda skanowania. Polega na skupianiu się na słowach kluczowych. Swoją drogą w ogóle zbawienną informacją życiową dla mnie było to, że nie musisz czytać całego zdania, aby zrozumieć jego znaczenie. Skanowanie polega na szybkim przesuwaniu wzroku w dół strony i identyfikowaniu określonych słów i fraz. Mogą to być kluczowe zdania, często jakieś pierwsze zdania akapitów, nazwy, numery podkreślone czy pogrubione słowa. Nie przeczytasz na pewno każdego słowa, ale Twoje oko wyląduje na tym, co jest ważne, abyś mógł uchwycić podstawową ideę danego zdania. Do uporządkowania przyswajanych informacji pomocna też może być mapa myśli. Kolejną metodą na hakowanie szybkiego czytania jest czytanie książki z audiobookiem. Słuchanie podczas czytania wykorzystuje coś, co nazywa się efektem modalności, który pochodzi z badań w psychologii edukacyjnej. Pokazuje ona, że nasze mózgi przetwarzają informacje wizualne i słuchowe oddzielnie. Słuchowe elementy w naszej pamięci roboczej nie konkurują z wizualnymi w ten sam sposób, w jaki dwa elementy wizualne. Na przykład obraz i tekst konkurują ze sobą i w końcu rozdzielają naszą uwagę. Tak więc otwierasz książkę, zakładasz słuchawki i równocześnie śledzisz tekst podczas słuchania. Jeśli jesteś koksem, to możesz sobie nawet ustawić speed na 1,5 razy, aby czytać jeszcze szybciej. Wyciszasz wewnętrzny głos, bo słuchasz lektora, więc jesteś w stanie czytać dużo, dużo szybciej niż normalnie. Z ręką na sercu mogę powiedzieć, że jeśli chodzi o audiobooki, to naprawdę nie znam lepszej apki niż BookBeat. Dzięki niej będziesz w stanie przyswajać książkę jadąc do pracy czy na uczelnię, wykonując jakieś obowiązki domowe, czy nawet trenując. Rejestrujesz się przez stronę bookbeat.pl, wpisujesz kod zainspirowany 420. Możesz również skorzystać z linku podanego w opisie odcinka. Kod umożliwia korzystanie z aplikacji przez 30 dni w pakiecie Basic, a z ciekawych funkcji jest to, że możliwe jest też słuchanie w trybie offline, jeśli sobie pobierzesz książkę zawczasu i też możesz sobie manipulować prędkością czytania lektora i ustawić wyłącznik czasowy. A po skończonym okresie próbnym możesz sobie wybrać subskrypcję dla siebie. Studenci mają 50% taniej, także polecam sobie przed końcem okresu próbnego wejść w zakładkę oferty specjalne i tam wprowadzić kod student. Po weryfikacji oferta zostaje aktywowana.
Także moim zdaniem naprawdę dobry deal. Jeszcze kilka bardzo ważnych tipów dotyczących zarówno szybkiego czytania, jak i słuchania audiobooków. Po pierwsze, unikaj rozpraszania uwagi i stwórz środowisko, w którym jest jak najmniej niepotrzebnych bodźców. Po drugie, rób przerwy. Nawet jak słuchasz audiobooka, to jest mega, mega ważne. W ten sposób po prostu więcej zapamiętasz. Po trzecie, podejdź do sprawy na spokojnie. Sprawdź swoją obecną prędkość czytanego tekstu, możesz to zrobić na tej stronie i sprawdź, ile tekstu rzeczywiście zrozumiałeś czy zrozumiałaś. Tak samo zrób potem z technikami szybkiego czytania i sprawdź, która technika będzie dla Ciebie po prostu najlepsza, najbardziej wydajna pod względem zarówno prędkości czytania, jak i zrozumienia w ogóle tekstu. Poza tym zastanów się, czego chcesz od książki, bo nie każda książka będzie nadawała się do czytania metodą wskaźnika. Na przykład jakiś podręcznik akademicki z biochemii jest po prostu zbyt zawalony ważnymi informacjami, żeby można było przez niego tak leciutko przeskoczyć. Dlatego precyzując swój cel, będziesz mógł czy mogła dokonać lepszego wyboru co do technik czytania. I wreszcie ćwicz i śledź swoje postępy. Tak jak obiecałem, film był bardzo skondensowany i przepełniony wiedzą. Jeśli chcesz mi się jakoś odwdzięczyć, to możesz zostawić subskrypcję, komentarz i lajka. Zresztą, jeśli nie jest to pierwszy film na moim kanale, który oglądasz, to wiesz, co chciałbym teraz, żebyś zrobił, a jeżeli nie wiesz, to zerknij sobie w sekcję komentarzy, to może się samemu domyślisz. No więc stworzyłem dla Ciebie darmowy szablon w Notion do tworzenia notatek z książek, przez co będziesz w stanie na dłużej zapamiętywać wszystkie ważne informacje oraz będziesz mieć możliwość powrotu do nich w dowolnym momencie właściwie. Link znajdziesz albo tutaj, albo w opisie filmu. Jeśli ten filmik Ci się podobał, to koniecznie zostań ze mną na dłużej, a jeśli szukasz technik nauki czy organizacji czasu, to znajdziesz linki do moich wcześniejszych filmików gdzieś tutaj. Nie przedłużając, życzę Ci jak najwięcej wartościowych lektur w najbliższym czasie, wspaniałego dnia, tygodnia, miesiąca, życia, wielu wnucząt, pysznej kawusi i elo.